Witajcie. Mamy okres przedświąteczny, a jutro Wigilia, a ja mam bardzo mało czasu, żeby zrobić coś mojej żonie. Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że oprócz tych kupnych prezentów byłoby fajnie zrobić coś jeszcze takiego od siebie. Dlatego już teraz Wam pokazuję, jaki mam pomysł na to wszystko. Udało mi się zdobyć przepiękny jesion z uwydatnionym twardzielem. Z tego musi powstać bardzo ładna patera. Yy, może jeszcze tutaj zrobię dwa takie talerzyki, takie elementy poboczne, to podaruję moim córkom. Nie będę już teraz przedłużał, mam bardzo mało czasu, jutro Wigilia, a trochę będzie kosztować mnie to po prostu wysiłku, żeby to wykonać. Yy, pewne rzeczy będę musiał oczywiście również przeschnąć, także mam nadzieję, że uda mi się, że zdążę, zatem do dzieła. Powiem Wam tylko tyle, że obrócę sobie ten kawałek drewna, no bo przecież nie zjadę tego najpiękniejszego. Nie wyfrezuję tego najpiękniejszego. O to chodzi, żeby to najpiękniejsze zostało, a to tutaj gorsze, żeby wybrać. Także zacznę na tej stronie i yy, mam nadzieję, że im głębiej będę się yy, tym frezem tutaj posuwał, tym bardziej ten twardziel będzie się uwydatniał. Na desce musiałem sobie wyrysować takie dwa prostokąty. Zobaczcie sobie, tutaj się stykają. Tu, ponieważ ona ma taki dziwny kształt, żeby tu się wszystko zmieścić z tym wszystkim, żeby nie wyjechać tutaj poza tą, tę dechę. Te prostokąty będę ustawiał do stołu, równo, żeby określić bardzo precyzyjnie położenie tej deski. Tutaj mam już projekt i zobaczcie sobie, tu jest ta środkowa część tej patery. Tutaj są dwie boczne, które y, będą ładnie spasowane z tą środkową częścią. Także gdy przyłożymy y, te boczki, one bardzo fajnie tutaj po prostu będą pasować. Y, cięcia tutaj główne, czarna linia, te tutaj boczki na, na zakąski, te koła. Te małe kółka to podgrzewacze, takie jakieś, czy tam świeczki, zobaczymy, co tutaj będzie. Tym zielonym kolorem, może tutaj tego nie widzicie, ale jest zielony, są takie ozdobniki i to będę chciał wykonać z żywicy epoksydowej, ale zobaczę, czy wystarczy mi czasu, bo to jednak musi też przeschnąć. Także zobaczymy, jak to mi dzisiaj pójdzie. Za chwilę zaczynam. Maszyna już odpalona i na początek te szczegóły pod żywicę epoksydową.
I po pierwszych cięciach tak to wygląda, głębokość pięć milimetrów. Za chwilę będę frezował pod te świeczki, pod te wkłady. No i już jestem po tym frezowaniu. Tutaj głębokość już piętnaście milimetrów. I tutaj tak. No to co, zmiana freza na drugi i teraz już, ta, już to wgłębienie pod żywność. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Frezem yy, za chwilę Wam pokażę. Teraz frez całkowicie z innej beczki. Taki duży, kulowy, czterdziestka. Ale całego nie będę oczywiście zanurzał, ponieważ on jest yy, większy niż grubość całej deski. Także jakieś może piętnaście milimetrów, trzynaście, coś takiego. Jestem już w połowie roboty i słuchajcie, teraz Wam trochę opowiem tak szybko. Na początku trochę ustawiłem za wolny posuw, także gdzieniegdzie to drewno zaczęło się palić. Teraz trochę też był jeszcze za wolny, dlatego jeszcze zagłębię po prostu zanurzenie freza o jakieś dwa milimetry i zrobię już posuw taki dosyć spory. To jest jedenaście milimetrów wgłębienie. Będę chciał jeszcze trochę inaczej zagęścić te ścieżki, żeby zlikwidować właśnie te ślady, które tu są. Jeżeli to mi się nie uda, będę niestety zmuszony skorzystać z innego freza, takiego prostego. Tutaj też wystąpiły takie różne rzeczy, też trzeba będzie to chyba poprawić. Zobaczymy. Także jesteśmy na półmetku. Teraz jeszcze jeden przejazd i zobaczymy, jak będzie to wyglądać.
No i tak to wyszło. Słuchajcie, jeszcze jest taka lekka struktura. Jeszcze raz to puszczę, ale niestety już Wam tego nie pokażę, bo to będzie za nudne. Za chwilę Wam pokażę, czy będą efekty tego, czy nie. Jednak nie zdołałem tego wyrównać frezem kulowym. Musiałem zamienić na frez płaski i teraz jest idealnie. W zasadzie tutaj troszeczkę za nisko pojechałem, jakieś dwie dziesiąte, trzy dziesiąte milimetra, ale to się wszystko już ręcznie wyszlifuje. To co, teraz najlepsze. Cięcie. No i teraz najlepsze. Wyciąganie. O, o kurczę, coś tutaj nie poszło. Ale będzie dobrze, ja to wyszlifuję już ręcznie, także tym się nie przejmuję. Tak się to wszystko będzie prezentować. O, zobaczymy, czy się spasuje. O, ładnie, ładnie. Tutaj coś nie weszło, ale to jest przez ten, e, przez tą krzywiznę, która tam jest. To będzie wszystko doszlifowane i będzie git. Dobrze, to zostaje mi teraz druga strona. Słuchajcie, tutaj każdy element jest inny. I żebym cokolwiek mógł zrobić, ja nie mogę sobie tego włożyć z powrotem tutaj i działać. To tutaj nic nie będzie pasować. Muszę po prostu sobie na rewersie, na odbiciu lustrzanym, może tak powiem, wyfrezować takie szablony z płyty najlepiej M D F. To wtedy wsadzić w ten sposób i będę po prostu już sobie obrabiał tę krawędź tutaj innym frezem. Mam taki pomysł na frezfałkę, ale zobaczymy jeszcze. Myślę, że to będzie chyba najlepszy frez. Zatem ja sobie przyszykuję ten szablon i pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. No i zobaczcie, wyciąłem sobie taki szablon. Niezbyt ładnie to wygląda, miałem trochę tępego freza, ale jeszcze muszę trochę podczyścić te y, kąciki tutaj, żeby mi ten element wszedł. Także za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. No i elegancko mi to teraz wpadło wszystko. Jeszcze tylko sobie delikatnie przykręcę jakimiś wkrętami, żeby się nie ruszyło w trakcie obróbki. A tak sobie to jeszcze zabezpieczyłem, nie uszkadzając materiału.
I jedziemy. Frez V K, zanurzę go w całości na jakieś około dziesięć milimetrów. No i co? I spójrzcie, jak to pięknie wyszło. Te wszystkie narożniczki. Tutaj to mnie trochę niepokoi, bo wyszło takie dosyć ostre. Będę musiał to po prostu gdzieś to zeszlifować, żeby po prostu nie było takie kłujące, ale ogólnie coś przepięknego. Za chwilę Wam to pokażę, zdejmę i pokażę Wam, jak to się prezentuje, jak już to obrócę. No to tak, po złożeniu wygląda to bardzo ładnie. Tutaj ten rancik, ładnie to się prezentuje. Tam powstało takie ładne wcięcie nawet, ciekawe. Nie wiem, czy to zauważycie, ale ogólnie jestem zadowolony z tego wszystkiego, z tego rezultatu, tego cięcia. Tu się nawet fajnie wszystko spasowało. I tutaj również. Kwestia jeszcze doszlifowania pewnych rzeczy, ale to jutro, a teraz wypełniamy te właśnie e, dziury żywicą epoksydową. No i lecimy z żywicą epoksydową. Zrobiłem sobie ją w takim małym słoiczku. Myślę, że więcej nie potrzeba. E, oczywiście żywica, utwardzacz i e, czarny barwnik. Zależy mi na tym, żeby to była czarna konsystencja tego wszystkiego. Za chwilę będę nakładał. A nakładał będę oczywiście strzykawką, chyba będzie najbezpieczniej. I ostatni element. No, muszę przyznać, że z tym czarnym kolorem wygląda to całkiem interesująco. Bardzo fajnie to się prezentuje. Jest z tak zwaną górką ulane. To wszystko będzie oczywiście później zeszlifowane. No to teraz mogę iść spać. Jutro szlifowanko. To ujęcie kręcę już po dwunastu godzinach. No słuchajcie, trochę się we mnie gotuje. Nie zdążyłem. No nie zdążyłem po prostu do Wigilii pięć godzin, cztery może. A moja żywica non-stop jeszcze stygnie. Ach. Myślałem, że po prostu szybciej sobie zastygnie. Zdążę jeszcze tuż przed Wigilią to wszystko przeszlifować, zapakować i wrzucić pod choinkę. Słuchajcie, No cóż, słuchajcie, w życiu tak czasami jest, że człowiek z czymś nie zdąża. Yy, dlatego yy, teraz chciałem Wam po prostu życzyć wszystkiego najlepszego na te święta. Ja wiem, że ten vlog yy, nie ukaże się przed świętami, lecz będziecie go oglądać na pewno w święta. Także wszystkiego dobrego yy, na właśnie te dni świąteczne, yy, abyście spędzili je w rodzinnej, yy, wesołej atmosferze. A na przyszły rok życzę Wam tego, żebyście po prostu zdążyli, zawsze zdążyli, nie tak jak ja, co prawda teraz. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, że zawsze jest wyjście z sytuacji jakieś inne. Ja na przykład właśnie wpadłem na taki pomysł, że ja po Wigilii przyprowadzę tutaj moje dziewczyny i pokażę im, co tutaj się działo. Dlaczego nie zdążyłem, wytłumaczę wszystko. Mam nadzieję, że mi wybaczą. Także mam nadzieję, że Wy mi wybaczycie, że oglądając tego vloga <laughs> nie zobaczyliście do końca, jak ta patera będzie wyglądać. Natomiast obiecuję Wam, że już w kolejnym vlogu pokażę Wam ją, gdzieś tam zrobię przebłysk, jak mi to wyszło. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się.